Hejka kochani! Miał być to ogólnie zwykły odcinek z mojego treningu skokowego, bo dawno już takiego nie było. No ale przy skokach w pewnym momencie jakoś odległość była źle wymierzona. No i się Dark Prince poślizgnął, no i się wywróciliśmy. Okej, a więc zapraszam Was już do dalszej części odcinka i miłego oglądania. Okej, a więc jak zawsze zaczęłam od wyczyszczenia Dark Prince'a i zaczęłam go siodłać. No i przechodzimy na ujeżdżalnię i macie tutaj naszą rozgrzewkę. No i tutaj macie nagrany nasz pierwszy taki skoczek z kusa i jak było tutaj od początku widać, coś nie grało mocnymi przeszkodami, jakoś dziwnie je skakał. No i przyszła pora na skoki. Jak widać, niektóre przeszkody, jakie skakaliśmy, świetnie nam wychodziły, ale większość jednak była mega nieudana, co widać i to bardzo. I dokładniej, jak to się stało, że się wywaliliśmy. Skoczył pierwszą przeszkodę, ale gdy najeżdżaliśmy na drugą, było za szybko. Wleciał w nią, a gdy próbował po niej skręcić, wywalił się. Ja spadłam z niego wcześniej przez to, że wjechał w tą przeszkodę, a on poleciał dalej i się poślizgnął. No a więc miałam dzisiaj ochotę poskakać trochę szeregi, ale tak, żeby mu odległość pasowała. O ile za pierwszym razem czułam, że jest ok, to postanowiłam jechać go drugi raz i już nie było ok. Jak widzicie, na tym szeregu na drugiej przeszkodzie trochę brakło nam tempa, a za to drugi raz jak go skakaliśmy, było za szybko. I tutaj macie naprawdę króciutki urywek z tego, jak moja kamerzystka nagrała, jak już leżałam i próbowałam się podnieść. Przy wstawaniu widziałam również, jak próbuje wstać Dark Prince. Ze mną nic się nie stało, ale Dark Prince troszeczkę bardziej ucierpiał, oczywiście zadzwoniliśmy po weterynarza i tak to się skończyło, że miał tylko ranę na nodze od wywalenia się i że miał mocniej nadciągnięty staw skokowy, Przez to przez jakiś tydzień, dwa nie możemy wracać do sportu, tylko spacerki, bo jest to koń sportowy i on jednak potrzebuje ruchu. Okej, a więc tutaj już macie króciutkie nagranie z kolejnego dnia i jak widzicie, już sobie poszliśmy na krótki spacerek. Nie kulał, nie nic. Tylko troszeczkę inaczej się zachowywał i trochę chciał przyspieszyć, no bo jednak takie spacerki to nie nasza codzienność. Co do tego, jak się czuję. Jest już tydzień po tym, jak to się stało. Codziennie oczywiście chodzę z nim na takie spacerki gdzieś godzinkę, dwie. Zależy, ile ma czasu w dany dzień. No i gdy ja już to montuję, to jest tydzień po tej sytuacji. I wczoraj mieliśmy już bardziej trening, bo wzięłam go na lonżę i zaczęliśmy kłusować i galopować i już jest w miarę okej, więc obstawiam, że w przyszłym tygodniu wrócimy już do regularnej pracy. Okej, a więc to już na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w przyszłych odcinkach. Bye!